Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na 11 grudnia, na czwartek. Czwartek, dzień Jowiszowy, czyli planeta szczęścia. Nie podglądałam aspektów planet, ale zaraz zobaczę i dowiemy się, czy będziemy mieli szczęście, czy nie będziemy mieli szczęścia. Ale ważna informacja, bo obiecałam Kacprowi, który robi czasówki prawie codziennie, z całego serca Kacper Ci dziękuję. I karta dla Ciebie, harmonia w relacjach, piękna karta. Archanioł Raguel mówi do Ciebie, my anioły otwieramy serca wszystkich zaangażowanych stron, kłótnie i konflikty zostają natychmiast zakończone. Co to oznacza? Najbliższy czas będzie obfitował w lepsze relacje pomiędzy Tobą i innymi osobami. Super. I Kacper, bardzo Tobie dziękuję za to, że się interesujesz, że chcesz być na bieżąco. Ja powiedziałam, że w poniedziałek, ale nie w poniedziałek, bo myślałam, że w poniedziałek za tydzień, natomiast w piątek 19, wyjątkowo w piątek 19 grudnia około godziny 19:45 start, więc jak najbardziej zapraszam. Też będzie mój webinar podsumowujący 2025 rok. Będzie tam trochę magii nowego roku, ale będzie też medytacja oczyszczająca z Archaniołem Michałem, więc zachęcam, warto się rozliczyć z różnymi brudami czy złymi rzeczami z zeszłego roku, żeby ich nie przenosić. Więc jeżeli ktoś chce, jeszcze oficjalnej takiego ogłoszenia nie ma pod filmikami, myślę, że pewnie za jakieś kilka dni będzie, ale jeżeli ktoś zna procedurę i się chce zapisać, to bardzo proszę, kto pierwszy, to lepszy, żeby były miejsca na żywo. Dobra, przechodzę, słuchajcie, do energetyki na 11 grudnia. 11 grudnia, 345 dzień roku, więc zaraz się rok kończy. Słońce w znaku Strzelca, czyli w dalszym ciągu urodziny obchodzą Strzelce, księżyc w znaku uporządkowanej panny, chwilami aż za bardzo uporządkowanej panny, nieraz dającej takie komprozę życia, bo znak ziemski, ile do zrobienia jeszcze trzeba. I teraz tak, może być też, przepraszam, bo włączyłam telefon, natomiast wyciszyłam telefon, natomiast mam telefon z komputerem połączony i nieraz pyka, przepraszam bardzo. I teraz tak, wracając do aspektów planet, to na pewno trzeba bardzo uważać, chociażby się wydawało, że dobry aspekt, Ale jest kilka aspektów, które mówią, uważajcie, żeby nie popłynąć z finansami. Dlaczego? Dlatego, że tak, po pierwsze, o godzinie 8:46 Księżyc w kwadraturze do Wenus, czyli na pewno tak, uważać na relacje damsko- i męskie, damsko-męskie, uważać na emocjonalne wydawanie pieniędzy, szczególnie na rzeczy ładne albo dla kobiet, i też nie za specjalnie upiększać się. Później by się wydawało bardzo dobry aspekt i na pewno do twórczości jest dobry, do ezoteryki, do psychologii, do badania tego, co niezbadane. O 11:18 Merkury w trygonie do Neptuna i to by się wydawało trygon super aspekt, a ja powiem, słuchajcie, niekoniecznie, dlatego że ten aspekt bardzo wyraźnie oznacza, że możemy mieć iluzję, czyli znowu bym powiedziała, nie kupujcie różnych rzeczy, żeby się nie okazało, że są zbędne albo przyniesiecie do domu i wam się nie podobają. Wieczorem uważać, żeby się z nikim nie pokłócić, bo szczególnie mężczyźni z kobietami, kobiety z mężczyznami, bo o 21:51 Księżyc w kwadraturze do Słońca i Merkury o godzinie 23:39 wchodzi do Strzelca i tam jest w znaku swojego wygnania. I teraz tak, co to może oznaczać? Może to oznaczać to, że możemy rozsądek włożyć do kieszeni, chcieć wszystko rzucić i uwolnić się od obowiązków, może gdzieś wyjechać, o wszystkim zapomnieć, czy bawić się nie ma nas w domu. Numerologicznie jedenastka z dnia, czyli nas uwrażliwia, podnosi nam wibracje. Trójka z miesiąca, no to wiadomo grudzień, ale z tą jedenastką daje nam piątkę, dziewiątka z roku, czyli wibracja całego dnia to 5, dobra do wytężenia intelektu, ale też możemy być troszeczkę nerwowi. Natomiast plus, że nerwowość może się dobrze kończyć. Kochani, Sankt Petersburg, Russian Tarot, zaczynamy od Strzelca, oczywiście 11 grudnia. Co dla Strzelca 11 grudnia, na co zwrócić uwagę, co będzie ważnego, istotnego. Strzelec. Dla Strzelca 11 grudnia, czyli w czwartek, karta szóstka mieczy, karta jak gdyby odpływu, ale też karta brama. Co oznacza ten odpływ? Może najpierw odpływ być negatywny, bo możemy się na coś nie zgadzać, może nam być trudno z czegoś zrezygnować, ale ta karta mówi, drogi Strzelcu, jeżeli jakaś sprawa, jakiś człowiek nie jest w dobrych relacjach z tobą, męczysz się robiąc to, czy się z kimś kolegując, pozwól, aby to zostawić za sobą i odpłyń na nowy brzeg. Dobra karta też do planowania podróży i zmian w sobie, wszelkiego rodzaju transformacji, nie tylko zewnętrznej, ale również i takiej psychicznej. Co dla koziorożca? Dla koziorożca wisielec, czyli generalnie koziorożce powinny uważać na wisielcze nastroje, czyli mogą mieć troszeczkę smuteczków, powinny uważać na różnego rodzaju opóźnienia, więc jeżeli mają zrobić cokolwiek, można powiedzieć takiego, cokolwiek takiego na czas, no to tutaj jest pokazane, że dobrze byłoby, żeby zaplanować to wcześniej, żeby nie było opóźnień. I kolejna rzecz, wisielcowi z kieszonek pieniążki wypadają, więc uważajcie, koziorożce, żebyście za dużo nie wydały, żebyście w ten amok przedświątecznych zakupów, ja trochę wpadam, nie wpadli. Co dla wodnika? Dla wodnika karta świat, czyli otwierajcie się na świat, w przenośni dosłownie, wszystko co z zagranicy, wszystko co ze świata, wszystko co związane z językami obcymi, wszelkie kontakty zagraniczne są dla Was dobre, a jeżeli nie chcecie się kontaktować za granicą, ani niczego kupować za granicą, to może warto wyjść do nowego świata ze swojego domu, czyli do miejsc, w których wcześniej na przykład nie bywałyście. Co dla ryb? Dla ryb macie koło fortuny. Koło fortuny jest bardzo intensywną kartą, która mówi, że dużo się będzie działo i trochę los, bo to karta losu, może Wam Wasze plany poprzemieniać i nie musi być na złe. Ważne jest, żebyście były elastyczne. I niektóre rzeczy, które się będą działy, nie wiem na ile to jak gdyby sprawdza się w tych dniówkach, ale mogą być takie tak zwane karmiczne, że o nich w przyszłości moglibyście powiedzieć, że gdyby nie to, to by nie było tego, albo inaczej by się sprawy poukładały. Co dla barana? Dla barana bardzo dobra karta, dziewiątka pucharów, karta spokoju, dogadzania sobie i innym, nawet bym powiedziała chyba z naciskiem innym, tylko uważajcie, żebyście sobie nie pofolgowali. Idziemy dalej. Co dla byka? Dla byka dwójka denarów, czyli sprawy związane z finansami, kupowaniem czegoś albo sprzedawaniem, albo podejmowanie decyzji w sprawach, co kupić, co wybrać, będą istotne. Ta karta mówi, bierzcie dwie rzeczy, jak nie umiecie wybrać.
Byki, przy tej karcie zwróćcie uwagę trochę bardziej na podwójne stawy związane z nogami. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt bardzo dobra karta, o której nie muszę długo gadać. Karta moc, wreszcie dla Was dobra karta. Jeżeli macie cel i nawet 100 osób powie Wam, puknij się w głowę, co Ty sobie wymyśliłaś, wymyśliłeś, ale Ty chcesz to zrealizować, nie ma możliwości, żebyś nie zrealizowała, nie zrealizował, ale musisz wiedzieć, czego chcesz. Kobieta ujarzmia lwa, kobieta ujarzmia każdy problem, ale wie, czego chce. Więc jeżeli nie będziecie wiedziały czego, nie będziecie wiedziały, co chcecie, to energia się rozmarza. Co dla raka? Dla raka królowa buław, czyli bardzo silnej energii, więc raki, szczególnie kobiety, będą promieniowały silną energią i taką seksualną, silną, ale również działania. Oczywiście i mężczyźni spod znaku raka też będą promieniowali energią działania i brać się do różnych ciężkich rzeczy, za ciężkie prace i nawet bym powiedziała zarządzić innymi, obstawiać przy swoim. Co dla lwa? Dla lwa król buław, czyli też karta związana z rządzeniem, czyli lwy, no one na co dzień lubią rządzić, to lwy, czy tak jak na co dzień będziecie lubiły rządzić i na innych wywierały wpływ. Karta męska, więc sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne. Mogą być ważne uczuciowo, ale też mogą być ważne, bo na przykład o kogoś możecie się martwić. Co dla panny? Dla panny rycerz denarów, czyli karta pracowitości, czyli gdybyście panny sobie na czwartek zaplanowały dużo pracy, to jesteście w stanie ją zrealizować i być zadowolone z siebie, tak jakbym powiedziała, pozytywnie zmęczone. Sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne i jeszcze trochę mogą boleć stawy. Co dla wagi? Dla wagi ósemka pucharów, czyli ja o tej karcie mówię małe eremita, więc dobrze by było, że jeżeli będziecie podejmowały jakieś decyzje, troszeczkę się zdystansować, żeby nie być w tym szumie, w tym amoku i wszelkie decyzje podejmować zgodnie ze sobą. Dobrze by było też odpocząć i zająć się swoją duchowością, swoim wnętrzem i różnymi gdzieś odłogiem leżącymi sprawami. I ostatni znak Skorpion. U Skorpiona nie najlepsza karta, karta powbijanych mieczy w serce, czyli po pierwsze fizycznie, no oczywiście nie u wszystkich, ale te, które mają problem z krążeniem, to na pewno zwrócić w tym dniu uwagę na krążenie, ale też nie dać sobie wbijać przez innych mieczy słowami czy obwinianiem was, czyli postawcie zdrowe granice. Kochani, to wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w czwartek w Energetyce na żywo. Najprawdopodobniej będzie wcześniej, bo ja piątek, sobota, niedziela jadę do Białegostoku na wykłady i pewnie zrobię wcześniej. Może też nagram na sobotę, niedzielę, ale to zobaczę, jak wyjdzie. Póki co cudownego czwartku. Pa, kochani, cześć.